To dzisiaj mam nadzieję, że zobaczycie, jak wygląda sklonowana postać, czym się charakteryzuje i czy da się to rozpoznać między klonem a oryginałem.
Ożywiania aktorów, nazwijmy to ożywiania, tak, którzy, którzy już nie żyją. Mieliśmy taki przykład w, w jednym z filmów z serii Gwiezdnych Wojen. Jak dla mnie to jest na tak zajebistym poziomie. Cześć, witamy Was w nowym odcinku i Kuba.
Daniel? Dzisiaj zajmujemy się klonowaniem wizerunku. Ostatnio było klonowanie głosu, mam nadzieję, że zobaczyliście ten odcinek, a dzisiaj idziemy o krok dalej.
Tak, ostatnio poruszaliśmy temat klonowania głosu dokładnie w Eleven Labs. Dzisiaj zajmiemy się aplikacją HeyGen, która jest ostatnio najbardziej popularnym narzędziem do klonowania wizerunku właśnie.
Taka od razu ciekawostka. Czy wiesz, Kuba, że ostatnio jedna firma została naciągnięta na kilkadziesiąt milionów dolarów, dlatego że zrobili właśnie deepfake'a, czyli użyli klonowania własnego wizerunku, zrobili fejkowe spotkanie na Zoomie z dyrektorem i przekonali go, żeby przesłał im kasę.
Mhm. Tak, tak, widziałem to. To dosyć chyba były spore pieniądze i wszystkie postaci, które brały udział w tym spotkaniu na Zoomie, były wygenerowane przez A I.
Tak. Mhm.
Na żywo, co prawda, odbywała się ta rozmowa, ale no przekonali gościa, żeby przelał, przelał jakieś...
Kilkadziesiąt milionów.
O kurczę, no to jest...
No. Dlatego oglądajcie dzisiejszy odcinek, ponieważ czym bardziej jesteśmy obyci z właśnie z takimi klonowa- sklonowanymi wizerunkami, tak byśmy, już jesteśmy, mam nadzieję, rozpoznacie sklonowany głos, to dzisiaj mam nadzieję, że zobaczycie, jak wygląda sklonowana postać, czym się charakteryzuje i czy da się to rozpoznać między klonem a oryginałem.
No ja właśnie znowuż nie zgodzę się z tobą, bo wydaje mi się, że nie, nie ma szans, żeby się obyć tym wizerunkiem sklonowanym.
Sprawdźmy. Ok, pokaż, czym w ogóle jest HeyGen.
Okej. HeyGen to jest aplikacja, w której możemy stworzyć naszego awatara A I, klona, jak zwał, tak zwał w sumie, natomiast możemy po prostu A I nauczyć tego, jak wyglądamy, w jaki sposób się wysławiamy, jaką mamy mimikę twarzy. Również odbywa się tam klonowanie głosu przy okazji współpracy HeyGena z Eleven Labsem zresztą. Eleven Labsa pokazywaliśmy ostatnim razem. Możemy wykorzystać HeyGena do tego, żeby stworzyć swojego takiego instant awatara, czyli szybko sklonować swój wizerunek i na tej podstawie na przykład tworzyć filmiki na social media, filmiki sprzedażowe, krótkie, jakieś wyjaśniające w różnych językach. A możemy też stworzyć tak zwanego studio awatara i to już jest bardziej zaawansowana funkcja, która pozwala nam tworzyć całe szkolenia, tak naprawdę ich nie nagrywając, tylko wykorzystując naszego studio awatara.
Czy możesz pokazać jakieś przykłady?
Jak to wygląda, tak żeby dać jakąś zajawkę?
Mhm. Jasne. Ostatnia funkcja to jest jeszcze fotoawatar. Możemy wykorzystać jak, jakąś fotografię albo rysunek do tego, żeby ten rysunek troszkę ożywić i żeby on wypowiadał jakieś kwestie.
Mhm. Okej. Czy możesz, czy możesz zrobić, że twój pradziadek nagle przemówi?
Kurczę, nie chciałbym iść aż w takie <laughs> dziwne zastosowania. Na pewno no jest to technologia, która pojawia się też w takim kontekście na przykład ożywiania aktorów, nazwijmy to ożywiania, tak?
Mhm.
Którzy, którzy już nie żyją. Mieliśmy taki przykład w, w jednym z filmów z serii Gwiezdnych Wojen, gdzie aktor, który już od dawna nie żyje, pozdrawiam fanów Gwiezdnych Wojen, oczywiście chodziło o Grand Moffa Tarkina, no to ten aktor dla osób, które nie znały tego aktora, tego konkretnego filmu, w którym on występował wcześniej, no był tak jakby nie do rozpoznania, że to jest wygenerowane przez A I, a to już było kilka ładnych lat temu. Niestety, niestety zaczyna nam ktoś wiercić, ale myślę, że my troszkę też yy,
Okej, a dzisiaj to możemy zrobić sami. Ale nie szkodzi, nie będzie tego słychać. Wygłuszujemy. Lecimy.
powiercimy. Dobra.
Pokaż w takim razie jakiś przykład. Jeszcze może zanim jedna rzecz. Jak z ceną wygląda?
Mhm.
Czy bardziej się opłaca inwestować w, High, w HeyGen, czy lepiej się opłaca w, ile, w Eleven Labs?
Jasne. Wiesz co, to tak naprawdę zależy od naszego zastosowania, od naszych potrzeb. Mamy tutaj plan darmowy, który nam pozwala stworzyć takiego naszego pierwszego awatara i wygenerować jakieś próbne wideo. Natomiast te kolejne plany są już o wiele droższe, bo zaczyna się plan Creator od dwudziestu czterech dolarów za miesiąc i też możemy sobie tutaj zwiększać możliwości tego planu, ile tych filmików możemy wygenerować. No i później są kolejne już bardziej dla firm przeznaczone, czy też nawet korporacji, które mają bardzo duże możliwości.
Hmm, korporacyjne. Mhm.
Natomiast i tak porównując HeyGena z innymi tego typu narzędziami, to te ceny są najkorzystniejsze w mojej opinii. Możemy tutaj naprawdę najwięcej zrobić, dysponując określoną kwotą, w porównaniu z innego tego typu narzędziami, jak na przykład Synthesia.
Ale ja bym chciał zobaczyć przede wszystkim to w praktyce.
Jasne. Przechodzimy w takim razie do panelu HeyGen i zobaczcie, co tutaj się ukazuje naszym oczom. Mamy tutaj takie stworzone już wcześniej awatary, z których możemy skorzystać. Możemy też kliknąć przycisk Create Instant Avatar i stworzyć swojego awatara. Możecie już tutaj zobaczyć, że ja takiego awatara swojego stworzyłem. Na czym polega tworzenie tego awatara? No polega to na tym, że klikamy tutaj sobie, mamy wprowadzenie.
Hey guys, I'm Joshua,
Ten gość, tak swoją drogą, to nie jest jego realne wideo, tylko jest to wygenerowane.
Też awatar.
co-founder and C E O of HeyGen. Let me show you these two videos and you tell me which one is A I generated. In the early days of computer programming, a significant historical anecdote is known as Grace Hopper and the Bug. In
Ja obstawiałbym, że lewe jest prawdziwe, a prawe jest wygenerowane, bo nie ma rąk.
Moim zdaniem wydaje mi się, że masz rację, natomiast dłonie tutaj nie stanowią przeszkody. Jeśli będziemy gestykulować na tym wideo naszym treningowym, no to, yy,
Okej, to też kopiuję wtedy te ręce.
to kopiuję tą całą gestykulację naszą i wykorzystuję ją.
Mm, mądre.
Klikamy Get Started, mamy tam później instrukcję w formie wideo albo tekstowej. Mamy tutaj wytyczne dotyczące tego, jak stworzyć takiego awatara. Między innymi musi to być co najmniej dwuminutowe nagranie, powinno być dobrze oświetlona ta scena, nasza twarz. Ważne jest tutaj, żeby na przykład robić takie pauzy drobne z zamkniętymi ustami, żeby to A I wiedziało, kiedy my przestajemy mówić, milczymy i kiedy mówimy, no to wiadomo, ta nasza mimika jest
Czyli te pauzy są istotne. Mhm.
odtwarzana, tak. No i biorąc pod uwagę te wskazówki, możemy tutaj załadować wideo, nie będziemy tego teraz robili, natomiast możemy je tutaj wrzucić. Musimy jeszcze na samym końcu nagrać zgodę na to, że wyrażamy no właśnie zgodę na przetwarzanie naszego wizerunku i mamy tam też taką opcję, którą odradzam zaznaczać, że zgadzamy się na wykorzystywanie naszego wizerunku do trenowania modelu. To akurat warto pozostawić odznaczone.
Masz jakiś taki przykład? W sensie, gdzie, gdzie jest ten moment, kiedy odznaczamy to?
Hey guys.
W sensie, jak klikamy.
Mhm.
Mhm.
No to możemy sobie przejść tutaj.
Next step.
Next step. Musielibyśmy tutaj coś nagrać.
Upload.
Dobra, jesteśmy w momencie, w którym możemy wgrać nasz plik wideo albo podać link do Google Drive'a. No i tu mamy taką opcję odznaczenia tego I opt in to allow HeyGen to use my footage to optimize future A I models, czyli, czyli jeśli to pozostawiamy odhaczone, no to, przepraszam, niezaznaczone, to nie będą wykorzystywali, według oczywiście ich zapewnień, do trenowania A I naszego wizerunku.
Okej. No myślę, że to jest ważne. Model.
No więc to zostawiamy puste. A teraz zobaczmy, jak wygląda taki awatar i co możemy z nim zrobić. Ok. To jest nasz, to jest mój tak naprawdę stworzony wizerunek, awatar. On tutaj,
Cześć, Jakub Masztalski.
on tutaj mówi jakieś rzeczy, które zostały wrzucone przez samego HeyGena, tak w takim celu reklamowym. Natomiast możemy teraz na, te, na podstawie tego awatara stworzyć wideo, albo możemy zmienić jeszcze raz tego awatara. Ten awatar jest w miarę ok.
Także wracając do...
A to może puść go, bo jestem ciekawy w ogóle, co, co on tam mówi, jak to wygląda i czy da się rozpoznać.
No nie, no bo to jest ten taki wygenerowany przez HeyGena testowo. On nie jest najlepszy, ale mamy już takie, które będą fajnej jakości, nie?
Okej. Okej, to jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać.
Jeszcze tutaj kilka słów, jak to, jak to wygląda. Mamy tutaj przycisk też Create Video i zobaczcie, że możemy tworzyć te wideo albo w poziomie, albo w pionie.
Czyli na przykład do shortów te pionowe. Świetne.
Tak, jak najbardziej. I mój awatar natomiast jest nagrany w poziomie, więc nagramy sobie filmik w poziomie. No i tutaj jak jesteśmy przy tworzeniu takiego wideo, to możemy właśnie skorzystać z tych, które już tutaj zostały przygotowane dla nas. Albo możemy skorzystać z tego naszego awatara. Ja wybiorę ten, ten nasz awatar i może napiszmy tutaj... Mm,
Napiszmy, Kuba jest dzisiaj w bardzo dużej formie, e, a Daniel też całkiem nieźle wymiata.
ok, ale chciałbyś, żeby to po polsku mówił? Bo to, co jest ważne, to to, że możemy to zrobić w kilku językach.
Tak. Mhm. Okej, super.
To znaczy, możemy na przykład teraz zrobić, że Kuba jest dzisiaj w świetnej formie.
Dzisiaj w formie.
A w drugiej linijce damy na przykład Daniel jest dzisiaj trochę nie w humorze.
Może być.
Ok? Robimy teraz coś takiego i możemy sobie odtworzyć ten tekst, żeby sprawdzić, czy audio zostanie wygenerowane w zadowalający nas sposób.
Mhm. Jaki jest dźwięk? O. Czyli zanim, zanim jeszcze obraz się pojawi.
Tak. I teraz właśnie to leci sobie do Eleven Labsa, o którym mówiliśmy ostatnio.
Mm.
Przygotowywane jest to audio, ono zostanie zaraz nam odtworzone. Jeśli coś nam się nie podoba, możemy zmienić trochę ten tekst, tą treść, którą tutaj wstawiliśmy.
To wytłumacz mi jedno, jaki jest
Kuba jest dzisiaj w świetnej formie. Daniel jest dzisiaj trochę nie w humorze. Okej.
robotycznie trochę.
Okej.
A powiedz mi, jaki jest sens w takim razie płacić za Eleven Labs, jak możemy tutaj mieć to dwie rzeczy za jedną?
No Eleven Labs jest tańszy, jeśli nie potrzebujemy obrazu, synchronizacji naszej mimiki, to możemy skorzystać z Eleven Labsa.
Mhm.
Jeśli natomiast za...
I tam jest chyba więcej opcji też, bo jest dubbing i to całość reszta, okej.
Tak, tak. Jeśli zależy nam natomiast na tym, żeby zrobić taki efekt wow i mieć takiego cyfrowego awatara, który ma zsynchronizowaną mimikę twarzy i mówi na przykład po hiszpańsku, niemiecku, chińsku i tak dalej, no to wtedy HeyGen jest dobrym rozwiązaniem.
Wiesz co, mi już od razu przychodzi super zastosowanie, że możecie zatrudnić sobie w takim razie, ja bym skorzystał zamiast klonowania, bo wydaje mi się, że y, tutaj HeyGen sklonował dużo lepiej profesjonalne awatary, które widzimy tutaj na dole, public avatar, czyli te publiczne awatary, y, i wklejałbym tekst na przykład do shortów.
Mhm. Mhm.
I na przykład tak jak my mamy program y, o A I, to ja bym zatrudnił nam taką kobitkę, e, wpisywał jej tekst o newsach i ona by nam czytała i w green screenie jeszcze, bo widzimy, że, że możemy spokojnie jej dać obok e, pojawiające się obrazy, mówiło o newsach, które się pojawiają z A I.
Mhm. Mhm. No może to być albo Kobieta albo mężczyzna.
I to będzie szybsze. Mhm.
Mamy tutaj różne opcje, widzicie, różnorodne, jeśli chodzi o wybór takiego awatara.
Nawet cztery K. Super.
Natomiast wiesz co, to co znowuż z mojej perspektywy robi najlepszą robotę, to jest to, że my możemy tworzyć treści wideo. One nawet nie muszą być w innym języku. One mogą być nawet po polsku czy po angielsku, jeśli ktoś głównie tworzy po angielsku, ale my nie musimy tego wszystkiego fizycznie nagrywać. Po prostu tworzymy sobie fajnego awatara.
Mhm. Dawać cały set. Mhm.
Musimy zadbać oczywiście o nasz ubiór, bo on będzie powielony, o nasze tło, ale jeśli to mamy ogarnięte i nagramy fajny taki wkład do tego awatara, to później na tej bazie możemy tworzyć mnóstwo kolejnych filmików. Mogą być one krótsze, dłuższe, ale nie musimy tego fizycznie nagrywać. Wiadomo, że tworzenie, nagrywanie wideo jest dosyć czasochłonne.
Taka ciekawostka, ostatnio do mnie wujek zadzwonił, który gdzieś tam pracuje w M L M-ach <laughs> i musi zrobić, musiał zrobić prezentację, a nie lubi wystąpień publicznych.
Mhm. Mhm.
Zapytał się go, czy go szybko nauczę, jak stworzyć takiego wirtualną jego postać, żeby mógł to na film rzucić i on opowiada o tym.
Mhm. Mhm.
No i powiedziałem mu, że jest to możliwe.
Mhm.
W końcu finalnie to nie doszło do skutku, cieszę się, że nie wspieram M L M-u, ale po obejrzeniu tego <laughs> Ale po obejrzeniu tego mam nadzieję już będzie w stanie.
To była fascynująca historia. <laughs> Urzekła mnie.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Dobra.
Ale to chodzi też o użycie. Jak ktoś nie lubi, wiesz, wystąpień publicznych, to jest, ej, to jest zajebista anegdota.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lecimy dalej. <laughs>
Jasne, dobra. Wiesz co? Yy, to co, nie wiem, będziemy już generowali ten tekst, czy możemy tutaj...
Tak jest. Trochę robotyczny ten tekst, ale ja bym leciał dalej.
Możemy tutaj też dodać pauzę, zobaczcie.
O.
Możemy przetłumaczyć od razu ten tekst na inne języki, to jest fajna opcja.
A może trochę tak mówić, trochę tak? No to dajmy na przykład Dutch.
Tak, jak najbardziej.
Holenderski jest dosyć zabawny.
Mm, no okej, no i mamy tutaj teraz to przetłumaczone, natomiast jeśli byśmy chcieli sobie yy, dodać kolejny tekst, nie? No to możemy go tutaj wstawić, czyli na przykład damy Kuba jest dzisiaj w dobrym, a nie, Kuba jest dzisiaj w dobrej formie, tak?
Mhm. Mhm.
Dobrej formie.
No i tyle zostawmy, bo już ten...
To usuwamy, a druga część będzie po holendersku.
Mhm. Okej, dobra.
Możemy tutaj też zmienić prędkość i tonację, w której się wypowiadamy.
Szybkość. Mhm.
Możemy też skorzystać z pomocy czatu G P T, który nam tutaj pomoże w tym, żeby taką treść dla awatara wymyślić. No i teraz możemy znowu sobie otworzyć ten, odtworzyć ten skrypt, czyli to audio. Jak będzie nam pasowało, to klikamy w prawym górnym rogu Submit i
Kuba jest dzisiaj w dobrej formie. Daniel is vandaag een beetje in een slecht humeur.
o, i klikamy Submit.
Mm, ładnie mówisz po holendersku.
Ok, on tu nam trochę zejdzie z kredytów. Klikamy Submit jeszcze raz. No i już nam się wygeneruje. A zobaczcie w takim razie, jak wyglądają poprzednie filmiki, które nagrałem przy wykorzystaniu mojego awatara w HeyGenie.
Stworzę. Pytanie od razu, czy możesz tło zmieniać? To, które jest za tobą?
Nie.
Okej.
To znaczy najlepiej sobie jest utworzyć po prostu kilka awatarów i wykorzystywać je zamiennie, jeśli chcemy mieć różnorodne tło, nie?
Mhm. Okej. Bo te profesjonalne widzę, że nie mają tła, więc tam pewnie możemy wstawiać różne tła.
Wiesz co? Tak.
Mhm. Okej.
Możemy też zawsze ściągnąć sobie taki filmik i dalej zrobić edycję, postprodukcję.
A, a faktycznie widzę, że masz na dole też różne tła. Mhm.
Możemy sobie zrobić, wiesz, taką edycję, postprodukcję po ściągnięciu już takiego pliku wideo do nas, jeśli ktoś chce się w to bawić.
Mhm.
Zobaczmy, jak to wygląda w przypadku, gdybyśmy wybrali takiego awatara już tutaj gotowego. No i mamy tutaj, mamy tutaj różne możliwości. Mamy tutaj, czy to jest zbliżenie, czy to jest troszkę z oddalenia, czy mamy w kółeczku tą, tą postać. Możemy tutaj poprawić oczy. Możemy podmienić twarz na inną, co jest dosyć, co jest dosyć ciekawe. Zobaczcie. Możemy zmienić pozycję tej postaci na ekranie, w którym miejscu się pokazuje.
I dodawać właśnie warstwy też widzę.
Tak, możemy tutaj dodawać warstwy i tak, tak, tak.
Mhm. Czy do prezentacji super to się sprawdzi.
I możemy skorzystać też z samego dźwięku i
I pokaż, co ona mówi. Ten tekst, który tam jest, żeby nawet nie pisać.
okej.
Welcome to the new era of video creation with HeyGen.
No.
Simply type your script to get started.
Super.
No to taki przykładowy, nie?
Mhm. No dobra, to wróćmy do naszego przykładu.
Natomiast, natomiast tutaj, jeśli jesteśmy na tym moim awatarze, to też możemy skorzystać trochę, trochę tutaj z tych, z tych opcji, aczkolwiek nie działają one tak dobrze jak w przypadku tych, które już są gotowe. Możemy teoretycznie mnie tu podmienić na jakąś inną postać. Zobaczmy, czy to w ogóle zadziała.
<laughs> O, no, zadziałało. Dobrze, chcę zobaczyć gotowy produkt.
Jasne. To sobie możemy w takim razie usunąć. I zobaczmy, jak wygląda to wideo, które wygenerowaliśmy przed chwilą.
Mhm. A faktycznie masz rączki. Ręce.
Kuba jest dzisiaj w dobrej formie. Daniel is vandaag een beetje in een slecht humeur. Jak dla mnie, jak dla mnie to jest na tak zajebistym poziomie, że w ogóle, powiem ci szczerze, jakby ktoś mi to pokazał i to nie byłbym ja,
Fajnie. Mhm.
nie ma opcji, żeby w ogóle powiedzieć, że to nie ja to nagrywałem. Ja to pokażę.
No, jeszcze tak świetnie po holendersku mówisz.
No okej, no <laughs> dobra, może i nie, może i nie mówię, ale moim zdaniem to jest mega jakość, nie? No zobacz zresztą jeszcze raz. Kuba jest dzisiaj w dobrej formie. Daniel is vandaag een beetje in een slecht humeur.
<laughs> No, ładnie.
Kurczę, no super. I zobaczcie teraz, jakie mamy tutaj fajne opcje. Możemy ściągać ten filmik w różnych, rozdziel- w różnych rozdzielczościach. Możemy pobrać oryginalne wideo. Możemy też wyeksportować sobie napisy. Możemy też te napisy tutaj włączyć i je opublikować, czyli możemy wypalić
W ekranie.
te napisy. Mm. I zobaczmy, jak to...
Już jest gotowe. Wystarczy, że dasz play.
Tak, zobaczmy, jak to zadziała teraz.
Kuba jest dzisiaj w dobrej formie. Daniel is vandaag een beetje in een slecht humeur. Super. Moim zdaniem, zważywszy na to, że bodajże około osiemdziesiąt procent osób ogląda na przykład reelsy na social mediach bez włączonego głosu, napisy są mega ważne. Także to, że od razu możemy je tutaj sobie dodać do naszego filmiku, jest super opcją. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda to w przypadku większej liczby języków. Przejdziemy sobie z, z powrotem na wideo i zobaczymy sobie jeden, może tutaj z wcześniejszych filmików. Zaczynamy od polskiego, później powinien być angielski, niemiecki, chiński, hiszpański. No i zobaczmy, jak to działa. Cześć. To wideo zostało stworzone wyłącznie przez A I. Scary and fascinating at the same time, isn't it? Auf diese Weise kann ich mehrere Fremdsprachen sprechen. Solche, die ich ziemlich gut kenne. 其他的我只知道一点点。Y también lenguas que me son completamente desconocidas. Także myślę, że jest to super rozwiązanie dla każdego, kto korzysta z wideo w wielu językach i chciałby nagrywać też w innych językach, na przykład niż po polsku czy po angielsku.
A jak będziecie z tego korzystać, macie jakieś pytania, czy czegoś tam nie rozumiecie, piszcie w komentarzach, nagramy najwyżej drugi odcinek, tak żeby rozwiać wszystkie wątpliwości. Taka ciekawostka, Kuba się też uczył chińskiego, ale ten, ten film był wygenerowany faktycznie przez HeyGen. Dzięki wielkie za dzisiaj.
Ja jeszcze dorzucę jedną małą rzecz na koniec. Zobaczcie, tutaj na dole mamy taką funkcję Labs. Jak klikniecie sobie w te Labs, to mamy tutaj na przykład awatar na żywo, spersonalizowane wideo, ale to, na co chciałbym Wam zwrócić uwagę, to jest Video Translate. Możemy tutaj wrzucić nasz filmik i on zostanie od razu przetłumaczony na dany język. Nie działa to najlepiej, jeśli słownictwo jest trochę bardziej złożone, branżowe i tak dalej, ale do takiego podstawowego zada- za- założenia, zadania.
Czyli wszystkie nasze filmy na YouTubie mogą iść na rynek każdy. Niemiecki, chiński.
Tak.
Wystarczy, że to tutaj wrzucimy.
Tak.
Idealnie. To mamy rozwiązanie na kolejny, na kolejne spotkanie. Więc widzimy się albo na polskim YouTubie, albo na chińskim YouTubie.
Na kolejne spotkanie? Nie, widzimy się, jest tylko jeden YouTube. Na, w Chinach YouTube'a nie mają, z tego co wiem.
No tak.
Yy, chyba nie mają.
Nie mają, mają coś innego, mają coś swojego.
W każdym razie jest taka opcja, ona jest na razie troszkę eksperymentalna, ale też może się sprawdzić do waszych zastosowań. A my dziękujemy wam już za dzisiaj.
Daniel?
I Kuba, cześć!